Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w takim newsiku. Kto wie, to wie, kto nie wie, to się dowie. Słuchajcie, tutaj kolega pod, podrzucił mi newsa. Nie wiem, czy kojarzycie strzelankę z dawnych, dobrych lat Combat Arms. Oj, spędziłem na tej grze bardzo, bardzo wiele set godzin. Można powiedzieć, że grałem w to około dwóch lat. Wpakowałem w to trochę pieniędzy. Później niestety grę trzeba było porzucić, ponieważ, no cóż, każdym pokojem praktycznie bez V I P a grali hakerzy, czyli typu stanie w powietrzu, w niebie strzelając albo machając nożem robili headshoty i tym podobne rzeczy. No i gra po prostu padła. Nexon rozłożył ręce i nie potrafił nic z tym zdziałać. I teraz nadchodzi beta, ale kiedy? Nie wiadomo. Mamy, no tutaj jak napisali, jak nigdy wcześniej kustomizacja broni, Superhuman Powers, czyli moce, jakieś nadludzkie moce, to będą pewnie tryby jakieś gry. No i w końcu mamy filmik.
Hey, wake up.
Filmik, tutaj powiększymy i obejrzycie sobie co i jak.
First kill, double kill, multi-kill, ultra kill. Unbelievable!
No właśnie, beta coming soon. Najbardziej to lubię. <laughs> Coming soon albo soon. No dobra, ale cóż, trzeba czekać. Gra, no tamta gra była naprawdę rewelacyjna. Ostatnio nawet, to było niecały miesiąc temu, zainstalowałem sobie jednak już nie odpowiadała mi ta grafika, to już jest przestarzała gra. No i tutaj chłopacy z Nexona, panowie wzięli się za robotę. No tylko żeby to się nie skończyło właśnie tak samo jak z Combat Arms starym, że wejdzie gra, zaczną ludzie pisać programy i powstaną haki. Znaczy, no w każdej grze są haki, ale no cóż, miejmy, nadzie- miejmy nadzieję, że coś temu zaradzą. Także no wystarczy czekać i, i, i mam nadzieję, że w niedługiej, w niedalekiej przyszłości zagramy w tą betę. Ja się nie mogę doczekać, no jak mi kolega tutaj powiedział, to po prostu wow, nie, Combat Arms. Naprawdę było kiedyś warto grać, dopóki nie było hakerów. No zobaczymy, co będzie z tym. Dzięki, na razie.